Witajcie kochani grupowicze, z tej strony Dzielas Podróże Małe i Duże. Witam Was serdecznie na kolejnym urbexie. Urbexie nieszablonowym totalnie. Postanowiłem odwiedzić dom swoich pradziadków, dom opuszczony, dom, który chyli się już ku upadkowi. Nie byłem tutaj, nie wiem, ze trzydzieści lat, a, a naprawdę troszeczkę tych wspomnień jest, więc nie czekajmy, wracam do swoich rejonów rodzinnych. Jest to na, na pewno dla mnie duże coś. Wchodzimy do środka, zobaczymy, jak ten obiekt wygląda. Mam nadzieję, że nikt tam nie śpi. Troszkę wam poopowiadam o, o tym miejscu. Idziemy. Tak wam szczerze powiem, że zawsze szukam tych obiektów urbexowych gdzieś daleko. A się okazuje, że czasem można znaleźć coś ciekawego nieopodal miejsca, gdzie mieszkamy. Jak tutaj dobrze widzicie, e, jest ganek z tej strony, ale to już tak zarosło, że naprawdę ciężko będzie tam się dostać. Postaram się wejść od tej strony. Chodzimy do środka. Nie takie proste to jest, jakby się mogło wydawać. Chyba okno będzie jedyną opcją. O Jezu, masakra. Zabudowania gospodarcze. E, troszeczkę żałuję, że ze swoją babcią nie rozmawiałem za często na tematy mojej rodziny. A faktycznie można było się dowiedzieć dosyć sporo. Z tych opowieści, które ona mi gdzieś tam powiedziała, to że właśnie przybyli tutaj po wojnie. Oczywiście, tak jak wam mówiłem, ośmioro, ośmioro dzieci tutaj mieszkało. Bieda była wtedy e, niesamowita. E, część tutaj z moich właśnie wujków e, oraz no, z rodzeństwa mojej babci już nie żyje. E, nawet, no mówię, moja babcia już też nie. Ale mam nadzieję, że dla tych osób, które gdzieś tam jeszcze e, żyją, będzie to też fajna sprawa, żeby sobie zobaczyć, jak wygląda ich dom rodzinny, a w sumie już nie wygląda, bo wygląda to opłakany stan. Zobaczcie, tutaj wszystko już powoli się rozwala. Ciężko nawet sobie teraz przypomnieć, uzmysłowić, jak, jak ten dom wyglądał. Na pewno yy, kojarzę go z pogrzebu prababci. Wiecie, kiedyś te pogrzeby to były takie, że trumna stała normalnie w domu. A opowieść o mojej prababci też jest niesamowita, bo e, może nie, starsi pamiętają, nie wszyscy mieliśmy przecież kiedyś kolorowe telewizory e, w domach. I była taka sytuacja, że no ona często dosyć się pojawiała u nas w domu. Pojawiała się u nas w domu i Jak ojciec nastał się kilkanaście godzin, żeby, żeby kupić ten wymarzony ruski kolorowy telewizor, to moja prababcia właśnie nie mogła za bardzo uwierzyć w to, że można zobaczyć pewne rzeczy w kolorze. Piwnica jest, zaraz zejdziemy. W kolorze, więc przyjechała wtedy do nas, jeszcze pamiętam właśnie ten dzień, kiedy sobie popijała u nas herbatkę, nie mogąc się napatrzeć na to, że, że jednak może być coś takiego jak kolorowe, kolorowy telewizor, kolorowe ludziki. Jeżeli chodzi o ten dom, to do końca nie był on w rękach naszej rodziny, bo powiem wam szczerze, że został sprzedany rodzinie, która go kupiła i miała go wyremontować. Ale no niestety sprawy rodzinne ich się tak potoczyły, że nie dali, nie dali rady. Czekajcie, włączę lepszą lampkę, lepszą. O, teraz będzie lepiej. Nie dali rady, no i tak jak to teraz widzicie, to no żal za serce chwyta, a nie mogłem sobie darować i nie przyjechać tu i nie zobaczyć go jeszcze. Bo to chyba jedna z ostatnich możliwości. Czekajcie, od, spróbuję się drzwi trochę odsunąć, żeby zobaczyć, co tam zostało. Wiecie, najbardziej to lubię te piwnice, mam nadzieję, że schody nigdy tu nie byłem w tej piwnicy. Fajnie, bo kiedyś Niemcy jednak, o, jeszcze zostały jakieś przetwory. Robili tak te strony. Ole wielka. Zobaczcie tutaj. O, jeszcze zostały talerze normalnie. Ładny schron. Ładnie, ładnie to wygląda. Wow, kapitalnie. Widzicie? Mam nadzieję, że możecie to zobaczyć. Bo tutaj jest naprawdę sztos. Naprawdę piwnice to mieli przemyślane. Kiedyś właściwie to wiele tych domów no miało jednak, powiedzmy sobie szczerze, możliwość służyć ludziom jako schrony, nie? To jest kapitalna sprawa. I myślę, że w pewnym gdzieś zamiarze mogło też tutaj tak być, chociaż no, stropy na pewno są wzmocnione.
Chyba nawet nie wziąłem aparatu, bym trochę zdjęć zrobił. Musiał się cofnąć. Spróbuję wejść jeszcze tu na strych. O, ale tutaj masakra. Wydaje mi się, że, że ktoś tutaj posiadywał. Myślę, że schody jeszcze są na tyle dobre, że się nie spierdaczę. Ale tu już nie będę wchodził. Bo tutaj już wygląda strasznie. Chociaż murowane to jeszcze jest. Tam gdzie murowane, to murowane. Na pewno ma to jakiś fajny element. Na pewno no serce boli, jak się wchodzi do byłego domu rodzinnego całej rodziny. Tu pamiętam, że jak przyjeżdżaliśmy, bo te czasy były na tyle jeszcze fajne, że każdy każdego odwiedzał i to się wtedy podobało. Nikt nie patrzył na pieniądze. Pamiętam właśnie, jak już nawet po śmierci prababci przyjeżdżaliśmy tutaj z rodzicami na kawę. Ach, fajne czasy były naprawdę. Nie wiem jak wy, ale ja naprawdę tęsknię za tym, żeby no ludzie ludzi szanowali, a nie było tak jak teraz. No dobra, ogólnie rzecz biorąc powiem wam, że dom i tak był nawet sporych rozmiarów, nie? Musicie się zgodzić. Fajnie, że tutaj jeszcze został ten piec. Piecer na pewno też robi różnicę. Znowu będę musiał się wygramolić przez, przez to okno. Bo drzwi są zamknięte, a jeszcze zobaczymy te główne. O Jezu, buty się rozwiązały. Może uda mi się wyjść przez ganek. Tutaj przez ten główny zobaczymy chociaż, jak to wygląda z tej strony. A no jest możliwość wyjścia. O, wszystko to już zarosło. Masakra. Nieźle to wygląda. Szkoda. Jednym słowem szkoda, ale mam nadzieję, że co najmniej dwóch moich wujków będzie usatysfakcjonowanych tym, że mogli zobaczyć dom swojej e, młodości. No niestety nie mamy wpływu na to, jak on wygląda, bo wygląda tak, jak wygląda. Pójdę jeszcze do tyłu, zobaczę te e, za, e, gospodarcze zabudowania. Się tutaj spacerując nie mogę sobie uzmysłowić, bo to takie było ładne podwórko. A teraz tu praktycznie nic nie zostało. Wiem, że tutaj z tyłu, tam gdzie widzicie, to były zabudowania gospodarcze.
To był normalnie wjazd właśnie furtą. A teraz to wygląda jak wygląda. Ale no, taki przedświąteczny, bo to święta kojarzone są z rodziną, odcinek o opuszczonym domu moich pradziadków, mojej babci i tutaj całej jednej rodziny. Fajnie, że tutaj przyszedłem. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, trzymajcie się.